Za chwilę, jak co miesiąc dziesiątego, pójdziemy wspólnie pod Pałac Prezydencki, aby tam wspólnie oddać hołd ofiarom katastrofy w Smoleńsku.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Wierzę w Boga Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, i Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego, który się począł z Ducha Świętego, narodził się z Marii Panny, umęczon pod Ponckim Piłatem, ukrzyżowan, umarł i pogrzebion. Wstąpił do piekieł, trzeciego dnia zmartwychwstał, wstąpił na niebiosa, siedzi po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego. Stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wierzę w Ducha Świętego, święty Kościół powszechny, świętych obcowanie, grzechów odpuszczenie, ciała zmartwychwstanie, żywot wieczny. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. O umocnienie naszej wiary, nadziei i miłości. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony Jego jest. Święta Maryjo, Matko Boża, się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Bardzo proszę o zabranie głosu pana Jarosława Kaczyńskiego.
Kończy się straszny rok dwa tysiące dziesiąty. Rok, w którym nasz naród dotknęły nieszczęścia, wielkie nieszczęścia. Sejm i Senat na wspólnym posiedzeniu określiły katastrofę z dziesiątego kwietnia jako największą tragedię po czterdziestym piątym roku. Tak, to była wielka tragedia. Ale stoi przed nami pytanie, co z tej tragedii wyniknie? Czy wyniknie dobro? Czy wyniknie przebudzenie naszego narodu? Czy odwrotnie, jak chcą niektórzy, ten naród będzie coraz bardziej pogrążał się w złym śnie? W złym śnie, w którym zapomina się o wartościach, zapomina się o tym, że jest się obywatelami, zapomina się o tym, co powinno dla każdego z nas być najważniejsze. Zapomina się o Polsce. Ja chciałbym z całego serca, naprawdę z całego serca podziękować wam, tym wszystkim, którzy tutaj przybywali, którzy przybywali tutaj przez te osiem miesięcy i mam nadzieję, wierzę w to głęboko, będą tutaj przybywać dalej. Będą tymi, którzy chcą obudzić innych, bo sami się już obudzili, nawet jeśli przedtem spali. A wiem, że wielu z was nie spało w tym sensie, o którym tu mówię, ani przez chwilę. Wierzę, że będziemy dalej zabiegać o prawdę, o tą wartość, która w życiu narodów, w życiu ludzi jest szczególnie istotna, bez której żadne inne wartości, żadne instytucje, w tym instytucje demokratyczne, dzięki którym jesteśmy obywatelami, nie mogą działać. Dziś walka o prawdę, tak jak to była w historii, skupiła się wokół jednej sprawy. Tą sprawą jest Smoleńsk. Kto dąży do ustalenia całej prawdy o tym strasznym wydarzeniu, jest prawdy obrońcą. Prawdy w odniesieniu do tego wydarzenia, ale także tej szerszej prawdy. Prawdy o Polsce, prawdy o naszym życiu, prawdy o tym, kim naprawdę jesteśmy. Kto jest przeciw tej prawdzie, kto chce dziś tą prawdę ukryć, ten jest także przeciw temu wszystkiemu stanowi polską wiarę, Polskie poczucie wolności, polski republikanizm, co buduje polską demokrację. My jesteśmy po właściwej stronie i nawet jeżeli dziś z różnych badań, statystyk wynika, że jesteśmy w mniejszości, to w żadnym razie nie opuszczajmy rąk. Znów odwołam się do historii. W historii także naszego narodu bardzo, ale to bardzo często rację mieli ci, którzy byli w mniejszości. Często bardzo niewielkiej mniejszości. Ale historia z czasem stawała po ich stronie. Jestem głęboko przekonany, że i dziś zegar historii bije dla nas, że przyjdzie dzień zwycięstwa, przyjdzie dzień prawdy. Wy jesteście tymi, którzy będą mogli mówić, to zwycięstwo jest naszym zwycięstwem. Myśmy to zwycięstwo wywalczyli. Powtarzam, dziękuję wam z całego serca za ten rok, za ten rok, w którym nie zawiedliście i chciałem wyrazić nadzieję, która jest jednocześnie prośbą. Nie zawiedziecie w przyszłym roku, nie zawiedziecie Polski, będziecie walczyć o prawdę aż do jej pełnego ujawnienia.
Oceniam zachowanie polskiego rządu jako skandaliczne po prostu, zwłaszcza głosowanie, z którym trzymam transparent, jest głosowaniem no, na miarę Targowicy bis, bo proszę zobaczyć, szóstego maja wszystkie partie rządowe głosowały przeciw nawet skierowaniu prośby do strony rosyjskiej o polskie śledztwo. Rosjanie mogli odmówić, wtedy byśmy yy, no, mówili, że tamta strona odmawia i nie mieli tak wielkiego pretensji, takich wielkich do własnego rządu. Natomiast tutaj nie wyobrażam sobie, że przeciw własnemu, yy, własnym ludziom, którzy zginęli przecież z różnych partii, z różnych opcji politycznych, występować i podnosić rękę przeciw. To, to się w ogóle nie mieści mi w głowie. To jest skandaliczne.
A co to było za głosowanie?
To było głosowanie szóstego maja, posiedzenie, pier-, posiedzenie sześćdziesiąte szóste, głosowanie pierwsze w sprawie skierowania prośby do Rosjan, czy Polska może na równych zasadach uczestniczyć razem ze stroną rosyjską w śledztwie smoleńskim. I jak widać z transparentu, trzy te główne opcje polityczne rządzące w, w tej chwili, no zwłaszcza koalicja P O i P S L, przeciw podnieśli ręce wszyscy posłowie obecni, włącznie z naszym obecnym rezydentem Bronisławem Komorowskim.
A, a dlaczego tu przychodzicie?
Przychodzimy, bo chcemy prawdy, bo chcemy Polski, e, prawdziwej Polski, no, nie, nieskompromitowanej Polski, niezhańbionej Polski, za którą nie, nie musielibyśmy się wstydzić, a w tej chwili jest mi wstyd za ten rząd, jak to się zachował. Żaden chyba rząd żadnego kraju na świecie nie zachowałby się tak skandalicznie, jak ten, który mamy w tej chwili w Polsce.
W imieniu organizatora Warszawskiego Klubu Gazety Polskiej odczytam teraz apel. Osiem miesięcy po smoleńskiej katastrofie Polacy znowu spotykają się na mszach i marszach upamiętniających ofiary tamtej tragedii. Jeżeli cokolwiek dzisiaj jednoczy miliony naszych rodaków, to chęć dowiedzenia się, dlaczego zginął polski prezydent i znaczna część elity naszego narodu. Głód poznania prawdy jest silniejszy niż polityczne podziały i coraz bardziej nielicząca się z rzeczywistością propaganda rządowych mediów. Wielu poświęca godziny, dni, a nawet tygodnie na szukanie skrawków informacji, które mogą pomóc w wyjaśnieniu największej katastrofy, jaka wydarzyła się w Polsce po drugiej wojnie światowej. Trzeba docenić trud garstki dziennikarzy szukających prawdy i nie poddających się oficjalnemu dyktatowi, gotowych narażać swoje kariery, a czasem nawet osobiste bezpieczeństwo, spotykających się z szykanami, nawet ze strony swojego własnego środowiska. Jeżeli kiedyś historia zapamięta ludzi dzielnych i prawych z tego ponurego okresu, to ich przede wszystkim. Sprawa tragedii w Smoleńsku przekroczyła granice kraju. Zaczyna także interesować ludzi dobrej woli w Europie, Stanach Zjednoczonych i na innych kontynentach. Zróbmy wszystko, żeby ta ofiara stała się wyrzutem sumienia wolnego świata. dziesiątego kwietnia, dziesiątego kwietnia wyznaczył granicę między Polską suwerenną a godzącą się na dyktat obcych mocarstw. Taki dyktat widać w sprawie toczącego się oficjalnie śledztwa. Każde kłamstwo Moskwy jest przyjmowane przez polskie władze jak dogmat. Strach i serwilizm zastąpiły troskę o los własnego narodu. Te trudne chwile to jednak dla nas wszystkich szansa. Możemy w jasnym świetle stanąć po stronie ludzi wolnych, po stronie tych, którzy mają odwagę zachować swoją godność. To właśnie tutaj jest prawdziwa elita naszego narodu i niedługo ona będzie decydować o jego losach. Dziękuję bardzo.
Szczęść Boże! Życzymy wesołych świąt! Zdrowia, wytrwałości, wszystkiego dobrego!
Więc, proszę pana, dlaczego tu jesteśmy? No po prostu chcemy powiedzieć, że jesteśmy Polakami, że to, że czujemy się przynależni do tego dziedzictwa, któremu na imię Polska. Niestety żyjemy w takich czasach, dla których wiel- dla wielu liczy się stuwa, fura i komura. Natomiast my reprezentujemy to pokolenie, ale mamy tu również przedstawicieli młodego pokolenia, które jednak czuje się przynależnym do tego, tak jak powiedziałem, dziedzictwa, któremu na imię Polska. Dlatego tutaj jesteśmy, by dać wyraz naszej pamięci o tym prezydencie, o którym możemy na, spośród tych pozostałych, o których się mówiło i mówi, że są prezydentami, czy byli prezydentami, my o nim po- możemy powiedzieć, że to jest nasz prezydent. Prezydent, który godnie reprezentował interesy naszego narodu, który walczył o to, aby można z dumą było mówić o tym, że jesteśmy Polakami, a nie po prostu, zacytuję tutaj Piłsudskiego, lepiej byśmy stojąc umierali, niż mamy klęczeć na kolanach żyć. To był prezydent, który właśnie godnie w naszym przekonaniu reprezentował tą, tą wizję. W przeciwieństwie do nawet obecnego pana, który mieni się być prezydentem, jest tym prezydentem tego kraju, ale jego polityka, jego wypowiedzi, jego postawa wyraźnie wskazuje na to, że jest to prezydent, który nie ma charyzmy, prezydent uległy, prezydent, który niestety nie może o sobie powiedzieć, choćby, yy, choćby poprzez fakt od, nadawania odznaczeń ludziom miernym, podłym, jak we wrześniu dwa tysiące dziesiątego roku, kilka miesięcy temu, nadał odznaczenia ludziom, którzy byli uwikłani, którzy byli tajnymi współpracownikami S B.
Nie mam pojęcia, jak dotrzeć do ludzi, bo praktycznie powinno być, no jest tutaj kilka tysięcy na pewno ludzi, ale myślę, że powinno przeciw temu zachowaniu, te-, temu co się dzieje w Polsce, protestować o wiele więcej. Nie wiem, jak naprawdę ludzi, jak tu dotrzeć, bo niestety media są wszystkie właściwie prorządowe i nie mam pojęcia, strona, no ta prawdziwa, n-, nie dysponuje aż takimi możliwościami, żeby dotrzeć do zwykłych ludzi, ze względu głównie na media.